Witam i o zdrowie pytam. Z tej strony Mastersu15, a ze mną jest ponownie...
Andrzej Ziejek-Palski, albo jak to woli Rysun 1999.
Właśnie tak. I gramy kolejną tutaj, prawda, misję o nazwie Atak i Odwrót. Misja będzie się działa w legendarnym państwie, ponieważ w Somalii, czyli rogu prawym Afryki, wiadomo, tak?
No wschodnim, tak.
Dokładnie. Misja będzie, rząd polski, prawda, wysyła tutaj, prawda, żołnierzy właśnie mnie oraz Andrzeja, skrytego Andrzeja oraz Lisa Pro Stalkera, tak, dokładnie. I naszym celem jest przechwycenie oraz zabezpieczenie, tak, uratowanie wręcz trzech posłów partii Korwin.
Tak więc, kiedy tylko uratujemy właśnie tych trzech posłów Korwina, właśnie ci wrogowie, czyli milicja somalijska, czy też uchodźcy albo partyzanci, jak to woli, ale ogółem to są nygersi, to będą nas atakować bez przerwy, więc my musimy się właśnie przed owymi falami także obronić. I przy okazji pokażemy wam, jak należy się rozprawiać z falami uchodźców.
No. Właśnie tak, dlatego Andrzeju rozpoczynamy misję, odprawa zakończona.
No więc odpalamy. Tak więc tutaj ten opis, jak widzicie, jest. No i to ostatnie zdanie to jest akurat absolutny fakt.
Dokładnie. Że to są ludzie dyktatora, czyli no tu, prawda, somalijskiego rządu, przetrzymują personel ambasady, w nawiasie ambasady partii Korwina, żądając okupu. A my nie negocjujemy z terrorystami. Dokładnie.
No praktycznie nigdy nie negocjowaliśmy.
No. Znaczy to też dyskusyjne, że oni są tymi terrorystami, no zasadniczo, ale my nie myślimy, my zostaliśmy wysłani na misję, my mamy pociągać za spust, tak? Nie myślimy.
Tak.
My mamy ich odbić.
My jesteśmy od brudnej roboty, tak?
Dokładnie.
Tak więc kiedy ten magiczny pasek dojdzie do końca, to się rozpocznie mordor.
No mi już nawet o właśnie.
Ready up.
Tak więc najpierw się musimy
Andrzeju,
Hitman 2, you are approved to engage those targets.
przygotować, tak?
na razie nie wiedzą, że jeszcze tu jesteśmy. Tych dwóch tutaj niggersów zabiliśmy po cichu. Rozłożyliśmy tu sobie sprzęt.
A no tak, tak. Właśnie musimy się tu przygotować, ponieważ tamci, jak tu widzicie, chodzą już po balkonach, po ulicach i w ogóle nie wiedzą, że tutaj się przygotowywujemy i ten.
Pierwsze...
Tak więc co, Lisu, ty jaką masz ogółem, jakie masz wyposażenie, tak?
Enemy contacts approaching your position.
No to
Znaczy przede wszystkim ja chciałbym tu wziąć Dragunowa, ale nie wiem, gdzie on tu jest.
ja go mam.
A, dobra, to zachowaj go sobie, zachowaj go sobie. Ja wezmę w takim razie MK46 i Stingera.
O, no to prawilnie, prawilnie.
Stingera.
Ja to zostawiam sobie to wyposażenie, które teraz mam. Więc co, kiedy będziesz gotów, to mów. To walimy.
Dobra, Andrzeju, proponuję ci przejść w to miejsce i zdjąć pierwszy cel, który jest wokół.
Dobra, czyli tych na dachu, tak?
Dobra, ty zdejmij tych na dachu.
No,
Oj, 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 miałem laga.
no tak, bo ja mam. No ja też mam trochę. Ale dobra, już się uspokoiło.
Dobra. U mnie też już jest easy.
Tak więc co, rozpoczynamy?
Tak, na twój znak.
3, 2, 1, go! Tak.
Kontakt, kontakt!
O! Macie. Tylko uwaga, bo tutaj śmigłowce już lecą, więc trzeba się kryć i w ogóle.
Spokojnie, mam coś dla nich.
Więc.
Okej.
Dobra, tam masz Stingera, jak słyszałem.
Jeden strzał padł.
Dobra, ja się rozprawię może z drugim śmigłowcem. Albo i nie.
Poradziliśmy sobie.
Ty już się rozprawiłeś, okej.
Dobra, zdejmuję cel. Cel dostał. Pierwszy cel dostał.
Dobra, na razie z tej odległości zdejmujmy, żeby było bezpieczniej, tak?
Też tak uważam. Tylko że masz Dragunowa, to wal.
O!
Ja zajmę się covering fire. O! Koniec amunicji. I'm out.
A, dobrze. Ała, ała, ała. Muszę się skryć na chwilę.
Dobra.
Tam z odległości nawalał jakiś snajpa. Dobra, wiesz co, ja już się przemieszczam.
Dobra. Ty wyłaź, ja będę osłaniał.
Okej, au, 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 au. Ja to ty tam osłaniaj. A macie nygersi.
Też wchodzę.
Nie. Tak się rozprawiamy właśnie z tymi, no, uchodźcami, tak? Dobra, ja idę do tego budynku go wyeksplorować, czy ktoś tu jeszcze jest. No, wychodzi na to, że na razie nikogo nie ma, ale za to po drugiej stronie jest ich w cholerę.
Idę załatwić drugi cel.
Okej, no to tamty załatw.
Cel drugi zdjęty.
Poza tym już tutaj zakładnicy się nam pojawili. Zaraz, spokojnie, my zaraz nadchodzimy. Korwin was nie zostawi.
Dokładnie.
Kurde, mol. Jak...
Koszę ich tam tak jak mogę. O, koniec amunicji, muszę przeładować.
Dobra, to ty tam na spokojnie.
Próbuję przejść na drugie piętro. Też będzie trafiło.
A granata Wacław. O Jezus Maria!
O, jest źle.
Dobra, ja tutaj z pistolca Oła, już nie mogę używać pistolca.
Okej. Nie możesz już? Dobra. Mamy czas.
Czekaj, ja tutaj się wycofam, o tu. Ty tam...
Powiedz mi, gdzie oni są.
W ogóle... Czekaj, czekaj. A tutaj, gdzie ten samochód wybuchł, to był jeden... O, tam jest, uwaga.
Widzę. Idę.
Okej, to ty tutaj... Dzięki, dzięki.
Okej. Andrzej dostał kamizelkę kuloodporną i stracił na chwilę dech.
Wielkie dzięki.
Musiałem go, że tak powiem, zrobić mu trochę tak.
Tak więc trochę reanimować, tak? Dobra, to teraz musimy uważać na tych zakładników, oni są priorytetem.
Dokładnie.
W ogóle tu są jeszcze jacyś nygersi?
Tak, słyszę ich. Tak mi się wydaje.
A, granata ktoś mi podrzucił. W ogóle tam nie, tam są jednak.
Omg!
O, sorry, sorry, Lisu. Po prostu tak wyskoczyłeś, że...
A dobra, już myślałem, że nyger. Tak, spoko. Poszło w kamizelkę.
Dobra, tu są zakładnicy. Ja tutaj coveruję, ja tutaj wyeksploruję, czy nikogo nie ma.
F by uwolnić? Poczekaj, ja sobie wezmę pieczeniega.
Okej, to ty tam weź sobie pieczeniega. Wiesz co, ja chyba też sobie wezmę. A nie, tym razem ten nie. Nie, nie, ja nie zmieniam.
Dobra.
To ja tutaj uwalniam, tak? Gotowy?
Tak.
To
Spokojnie, chłopacy. Partia Korwin się już wami zajęła.
Okej, tu. Okej, teraz kolejne fale uchodźców. Uwaga. O.
To jest nasz helikopter? Nie.
Nie, nie, to nie jest nasz helikopter.
O! Było blisko.
To, o, już go rozwaliłem. Uwaga, tak w ogóle, bo już tutaj się przedostają.
Dobra. Nie, jednak sobie zmienię na WWMK.
Podrzucę im granata. Nie wiem, czy trafi, ale może. Chyba... A no, prawie było.
Wchodzi druga fala. Rzucam flashbang.
Okej, to ty tam...
Po prostu zasram ich granatami.
<laughs> Dobra.
Masz prawo. Chyba wchodzą na prawo. Spróbuję ubezpieczać prawo.
O kurde, kolejna fala, trzecia, uwaga.
O kurna! Teraz to bardzo niebezpiecznie.
W ogóle ich tutaj, w ogóle ogniem powtarzalnym Dragunowa cisnę.
Dobra.
O jest.
O Jezus Maria.
Widzisz, ile ich tam jest? Leci ostrzej, leci ostrzej.
Dużo. Chyba z 20.
O.
Dobra, ja też im podrzucę granata. Dobra, evacuation będzie za 12 sekund, więc dotrzymamy do tego. Mam nadzieję. A fala uchodźców ja tak przyjechałem po nich MP5.
A! Jest Black Hawk.
O!
Powtarzam, jest Black Hawk.
Jest. Tak jest.
Dokładnie tak.
Tyry, ty, tyry, ty, ty, tyry, ty.
No. Dobra, kochani, także to była druga misja. Zaliczyliśmy ją bezśmiertnie. Choć było...
W ogóle bez żadnych... Za pierwszym podejściem.
Mhm. Dokładnie tak. Także ponownie żegnamy się z wami bardzo serdecznie i do następnych filmików. Siema.
No właśnie, żegnamy się. No i Siemson, żegnam.
Jo.